Cześć, dzisiaj jednak nie nagadałem się wystarczająco. Piotra nie było, nie pękła godzina naszej rozmowy. Nagrałem tylko jedno na głównym kanale. Teraz jestem na tym artystycznym, tu gdzie jesteście. Dziękuję, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ojej, nie wziąłem ze sobą pokazać Wam kawy, którą dostałem wczoraj. No, słuchajcie, ale fopa. Pokażę Wam na następny raz. Dostałem piękną, piękną kawę, czystą robustę, paloną niesamowicie mocno, tak mocno, że aż tłuszcz z ziaren wyszedł na zewnątrz. Zapach zniewalający i przywiezioną z samego Londynu, z najstarszego sklepu palarni w Londynie. Tak, specjalnie dla mnie ta kawa przyjechała. Dziękuję bardzo przecudownej diwie operowej, śpiewaczce operowej, z którą miałem zaszczyt spotkać się w dniu wczorajszym po raz następny. Byliśmy razem z żoną, cudownie spędziliśmy czas i jeszcze przy okazji, posłuchajcie, poznałem śpiewaka operowego. Śpiewaka operowego. No, nie chcę mówić ani imion, ani nazwisk, bo mogą sobie nie życzyć, żebym tutaj na tym moim dziwnym kanale, wiecie, tutaj mówił o pewnych rzeczach. Ale ja jestem dumny, że mogłem zagrać, słuchajcie, zagrać i usłyszałem dwa głosy, które zaczęły śpiewać do tego, co grałem. Słuchajcie, to było... Pierwszy raz w życiu miałem coś takiego przeżyłem. Najpierw zaczął śpiewać on, kontratenor, a potem super alt. No, dobra, koniec, kończę ten temat. Słuchajcie, ja byłem i jestem do tej pory pod wrażeniem, zresztą moja żona też, bo moja żona też zaczęła próbować też tam swój głos z tyłu wydobywać. Przeżyłem coś takiego po raz pierwszy. Teraz zaczynam powoli dopiero rozumieć te składy jazzowe, które spotykali się na herbacie, kawie czy przy winie. Jeden zaczął grać na tym, drugi na tym, czwarty, ktoś inny zaczął coś tam mruczeć pod nosem i miło spędzali po prostu cudownie wieczór. Tak, to było rzeczywiście, to jest strzał w dziesiątkę. To są takie niepowtarzalne chwile i w tym jazzie. A zresztą ja nie gram jazzu, ja gram, wiecie, te swoje, moje tam naciskanie. Nieważne. Aha, miałem dzisiaj donos. Moje kreciki doniosły dzisiaj mi, że na jednym z forów, na forum pana Tomasza, który jest moderowana przez pana Tomasza Kwaśniewskiego, jest coś o mnie. I ja sobie pomyślałem, a wejdę, zobaczę, skoro donoszą, uprzejmie donoszą.
Cudo. To nie jest ta robusta, to nie jest ta robusta, co dostałem. Tą robustę piłem rano z żoną. To jest podobno najmocniejsza robusta o największym stężeniu kofeiny ze wszystkich, jakie są osiągalne na rynku. Atom, atom. Smak pyszny, ale jakbym wypił takie 3 kawy, to już bym miał cały komplet na dzisiaj, a ja dzisiaj sobie muszę tutaj tak delikatnie jeszcze przed wyjazdem do Krakowa. Z Piotrem nie udało się nam dzisiaj połączyć. Jutro też nam się nie uda połączyć, bo Piotr ma jutro pogrzeb swojego taty. Znowu pojutrze my przygotowujemy się do wyjazdu, więc czwartek, piątek, sobota, niedziela nas nie ma. Także nie będzie nagrań z Piotrem. Piotr chyba jeszcze nawet nie wie, że dopiero będę mógł, jeżeli jemu coś nie wypadnie tam po drugiej stronie w Kambodży, dopiero w poniedziałek. A może i dobrze, może i dobrze. Może i dobrze. A może źle, nie wiem, nie wiem. I wszedłem na to forum, bo miał być dzisiaj, miałem tutaj miałem mówić o sztuce, ale z racji tego, że jest to kanał tak luźny, gdzie mogę sobie pozwolić na pewną nonszalancję artystyczną, dowolność kreacji tematyki i formy mojej tutaj przed wami szacownej wypowiedzi. Mam nadzieję, że szacownej, bo ja mam dla was tutaj jak najlepsze zdanie o was. I to nie mówię tego tutaj, żeby tutaj przesadzać, tylko naprawdę bardzo was szanuję i żeby dać tego dowód, chcę wam podziękować za waszą uważność, uwagę i za to, że oglądacie reklamy w moich nagraniach, bo w dniu wczorajszym koncern YouTube przelał znowu na moje konto kupę hajsu. Bardzo wam za to dziękuję. Nie będę mówił ile, bo znowu mogliby się niektórzy podenerwować, a po co bez kawy mają podnosić sobie ciśnienie. Powiem wam tylko tyle, że z miesiąca na miesiąc dostaję więcej hajsu. Nie wiem, jak to jest. Nie wiem, jak to jest. Z jednej strony mnóstwo z was rezygnuje z subskrypcji, dostaję nawet maile takie niezbyt miłe, a z drugiej strony jest coraz lepiej. Nie wiem, jak się to dzieje, ale tak się dzieje. I za to wszystkim wam bardzo serdecznie dziękuję, nawet za te negatywne wpisy, które również przyczyniają się, jak się okazuje, do szerszego grona, poszerzenia grona odbiorców. Wszedłem na forum pana Tomasza Kwaśniewskiego, które jest moderowane, tak jak wam wspomniałem. Oczywiście zdjęcie pana doktora dalej jest niezmienione. Tyle razy, ile ja próbowałem Delikatnie sugerować, że pan doktor nie powinien patrzeć w momencie, gdy wchodzę na stronę tam, tylko na was, tutaj, jak wy wchodzicie, żebyście mieli kontakt, że pan doktor patrzy na was. Może dla niektórych jest trudnością odwrócenie, zrobienie lustrzanego odbicia, żeby głowa przekrzywiła się, patrzyła w drugą stronę. A może łatwiejsze byłoby podmienienie tego zdjęcia na zdjęcie, gdzie pan doktor patrzy w stronę przeciwną. Ja wiem, że to jest szimel, że to są jakieś problemy, bo wiem, jak z moją stroną jest. Ale to już nie jest pierwszy miesiąc, nie drugi, nie trzeci, nie czwarty miesiąc. To trwa i trwa. Po prostu ktoś tam daje w tyłek po prostu. No ktoś tam po prostu leci sobie, po prostu powiem wprost, w klipy. I dlatego dzisiaj ja o tym mówię tutaj, że mnie się nie podoba patrzenie pana doktora w bok. Oczywiście zamysł, słuchajcie, to nie tak. Wróć, wróć. Moje patrzenie niekoniecznie musi być tożsame z patrzeniem osoby, która zarządza stroną. To żebyśmy się tutaj zrozumieli, nie? Co wolno wojewodzie, to nie mnie, bo to nie ja tam zarządzam. Ja tylko po prostu co pewien czas wchodzę i patrzę, czy zostało to skorygowane. I tyle, nie? Natomiast dzisiaj zobaczyłem, że dalej nie zostało to skorygowane. A może coś wam jeszcze powiedzieć? Chcecie coś wiedzieć? Przeczytam wam. Dobra. Przeczytam wam, bo specjalnie poszedłem po materiały źródłowe na ten wpis. Na ten wpis, gdzie doniosły. To jest, mówię o forum pana Tomasza Kwaśniewskiego. Forum dr-kwaśniewski.pl. I tam sobie wchodzicie, i tam sobie patrzycie. I to jest w dziale fajny dział, Paleoastronautyka, bogowie, Elohim, UFO. Tam są fajne rzeczy. Jak was coś interesuje, w wyszukiwareczkę tam wewnętrzną wchodzicie, wpisujecie hasło i jeżeli to hasło ma odpowiednik w tekście wcześniejszym, to znajdujecie wpisy sprzed lat i bieżące na dany temat. I teraz ja tutaj wchodzę i tutaj przesunąłem, bo widzicie, przesunęło mi się. No i tak. Jest tutaj o Piotrze Tymochowiczu. Oby, bo widzę, że Tymochowicz już urabia Sławka. Wyśmiał jego przekonania dość ordynarnie i prymitywnie. Wszyscy widzieli tryliony zdjęć, tylko chorzy psychicznie i tym podobne. Nie rozumie, że nauka to proces i tylko... No to możecie sobie doczytać. No urabia, no jestem urobiony. No taki jestem, taki gliniany bałwan, którego się tak gle, tak formuje, tak klei. No taka jest rzeczywistość.
No nie jestem odlewem ze spiżu, tylko jestem człowiekiem z krwi i kości. Jak mnie się nożem dotknie, to krew się ze mnie leje. I nie trzeba mnie podgrzewać do 1000 stopni, żebym zaczął płakać i krzyczeć i wierzgać nóżkami. Wystarczy mnie lekko przypalić i wszystko wyśpiewam. Jestem słabym człowiekiem, ułomnym, łatwym do urobienia. To prawda, to prawda. No to i teraz gdzie wam tu chciałem powiedzieć, bo tutaj jest na mój temat odnośnie Zacharii Sitchina albo Sitchina, jak ktoś woli. I nad tym się chciałem, bo specjalnie poszedłem znaleźć materiały źródłowe. No. Sitchina przyjemnie się czyta jako dobrą beletrystykę, ale pięcioksiąg też jest ok, tylko trzeba mieć mnóstwo czasu na rozkminianie tego. Tak, ktoś odpisuje potem. Tak, uważam, że Sławcio, to o mnie, uwaga. Tak, uważam, że Sławcio ma niepełną wiedzę, a powinien to wciągnąć. To świetne czytadła. Chodzi o Zacharię Sitchina czy Sitchina? No dobra. No to ja do tego się zaraz ustosunkuję. Albo od razu, żeby... Tylko zapomnę potem następny temat, mogę zapomnieć. No dobra, przyniosłem wam materiały. Widzicie, jak to wygląda? To są materiały źródłowe. Część z materiałów, bo część poszła do pieca. Straciłem mnóstwo czasu na studiowanie tego shitu. Straciłem mnóstwo miesięcy na studiowanie. I nie dosyć, że kupowałem książki. Jak tylko się pierwsze wydały, to jak była jeszcze ta, to co nie mogłem, to jeszcze były takie drukarki. Ja tu nawet, jak nie dodrukowywało, to zobaczcie, nawet numerowałem sobie pojedynczo, wpisywałem numery, bo mi nie dodrukowało. I te strony są tu przeze mnie numerowane ręcznie, żeby mi się te karteczki, niektóre już się, zobaczcie, rozmywają. Nie wiem, czy to ma 10, 15 lat. Nie wracałem do tego. To jest część materiałów, których nie zdążyłem spalić. Nie jako w książkę, bo książek nie palę. To jest część tej shitongi. Moi drodzy, czy uważacie, że ja powinienem to wciągnąć? Mój piec to wciągał. Czy to jest wyrocznia? Chcę wam powiedzieć, o co chodzi, dlaczego, nie? Bo to ja używam skrótów. Skrótów, że mnie to nie wciąga. Że to nie tak. Już wam mówię, dlaczego nie tak. Pokazywałem wam książkę pana Artura Lalaka, z którym rozmawialiśmy telefonicznie przez dosyć długo, bo pan Artur jak się rozgada, to po prostu jest nie do zatrzymania.
I książka, którą pan Artur Lalak wydał, Zabić Bogów, zawiera tłumaczenia pisma klinowego. Tłumaczenia, które robi superkomputer, obecnie superinteligencja, w zawrotnym tempie. Wchodzi się do biblioteki tych tekstów klinowych, wyciąga się tekst z numerem, tabliczkę z numerem takim a takim, o takiej sygnaturze. Skan tej tabliczki wrzuca się do maszyny i obrabia się ją. Wychodzi gotowiec, ale oprócz tego pan Artur Lalak zna ten język, bo go poznał, bo go uczył się sam, studiował sam, co tam jest napisane. I okazało się, że wiedza z lat 60., tłumaczenia z lat 60. tych tabliczek są o tabliczkę potłuc. Rozumiecie? Rozumiecie, o co chodzi? Właśnie. I również to, co zrobił pan Zacharia, miał pewne tabliczki, które sobie po swojemu odczytywał, po swojemu interpretował. I gdy ja dowiedziałem się, że to jest tylko jego interpretacja, jest część fragmentów i on sobie stworzył narrację do tych tabliczek. Do wyjętych, tych, które mu pasowały. Nie do zestawu, nie do zestawu ksiąg, tylko on sobie zrobił ten zestaw. On to złożył w swoim umyśle. Kawał roboty. To ja dlatego to zostawiłem w spokoju, dlatego to wyeliminowałem, żeby mi to po prostu nie przeszkadzało, bo nie chciałem sobie głowy zawracać czyjąś prywatną interpretacją. Ja mam własną prywatną interpretację i po co mi czyjaś interpretacja? Ja wolałem bazować na oryginalnych tłumaczeniach, nawet fragmentów, które bym miał. Podobna sytuacja spotkała mnie, gdy czytałem Gilgamesza, epos o Gilgameszu. Tłumaczenie jedno to młodopolskie z czasów tej młodej Polski, potem drugie, bo są tylko to chyba dwa. Podobno jeszcze w internecie można znaleźć, bo tam mnie niektórzy poprawiali, świeże sprzed kilku lat tłumaczenie specjalistów obecnych. Byłem zafascynowany Gilgameszem, całą tą opowieścią. Ale ja wówczas, czytając to, nie zdawałem sobie sprawy, że opowieść jest niepełna. Że znowu jest to twór beletrystyczny, opowieść o czymś. Nie dosyć, że tłumaczenie z niemieckiego i na bazie tłumaczenia z niemieckiego mamy to tłumaczenie na język polski, no to nie mamy tekstu źródła tych tabliczek. Podobno mówię, podobno są teraz w internecie od niedawna. Ja się z nimi nie zapoznawałem, jeszcze się nie zapoznawałem, bo nie mam zaufania. Nie mam zaufania. Mam zaufanie, gdyby się pan Artur Lalak wziął za Gilgamesza, za to, co jest, i przetłumaczył zdanie w zdanie. Okej. Z przyjemnością przeczytam. Każde pieniądze dam za taki tekst. Za zakupienie takiego tekstu po polsku, żeby mógł to przeczytać.
Ale nie chcę się rozwozić nad czymś, co jest fantazją autora na bazie fragmentów tabliczek. Tak jak wam wspominam, epos Gilgamesz nie jest eposem pełnym. Nie ma nigdzie znalezionych całych tabliczek. To były opowieści, to była baśń, bajka, jakaś relacja o dawnych wydarzeniach, gdzie ktoś znalazł fragment tu, ktoś znalazł fragment tam, jeszcze gdzieś inny fragment tam, pochodzące z różnych czasów. To nie jest ten sam tekst, który, <clears throat> to nawet nie są kopie tego samego tekstu, kto gdzieś skopiował w różnych czasach. Znaczy w jednym czasie, tylko z różnych czasów różne elementy. Taka składanka. I nagle czytając to polskie tłumaczenie, mamy wrażenie, jakby to był literacka opowieść przetłumaczona na język polski, a tak nie jest. I podobnie jest z Zacharią Sitchinem. Podobnie. A potem są jeszcze jego rodzina, która pisała po śmierci już Zacharii Sitchina, pisała również w tym samym tonie następne opowieści. Opowieści dziwnej treści. Spotkałem się też z krytyką pana Zacharii Sitchina, z krytyką, że pan Sitchin nie wyjeżdżał nigdzie poza Stany Zjednoczone, że sprawy są naciągane, że jest to jego fantazja. Ja nie wiem, jak było faktycznie, czy tak było, czy tak było. Jeżeli coś jest dla mnie niepewnego, nie mam tekstu źródłowego, na którym mogę bazować, to po co mam sobie tym na obecny czas zajmować głowę? Mam pracować, przerabiać pewne rzeczy na bazie nie bajek starożytnych, bo gdyby to były bajki starożytne, o to tak, to biorę to, od razu biorę w ciemno. Ale bajki współczesne, w oparciu o fragmenty ze starożytności wyciągnięte z kontekstu i przerobione pod modłę, pod kierunek taki, jaki mają zostać dostarczone do gawiedzi, do nas tutaj. I tak to zostaje dostarczone. To jest tytułem właśnie tego wyciągnięcia wniosków, tej mojej niepełnej wiedzy od pana Zacharii. Tak. To tytułem wytłumaczenia, że na dzień dzisiejszy nie wracam do tego. Padła tutaj też kwestia Wiesia Matucha. Wiesia Matucha. Tu była dysputa o Wiesiu Matuchu. Słuchajcie, powtarzam. Ja Wiesia Matucha na oczy nie widziałem i nie mam już takiej chęci, żeby Wiesia w ogóle poznawać. Miałem kiedyś taką chęć, ale Wiesiu nie wyraził takiej chęci w moją stronę, więc ta chęć mi przeszła. Natomiast u mnie pojawiły się osoby, które szpiclując, wybadując sytuację u mnie jaka jest, pojechały z tym szpiclowaniem do Wiesia Matucha. I szpiclowały u Wiesia Matucha.
Jak próbowałem Wiesiowi powiedzieć, Wiesiu, znowu zrobiono to samo, co z tą piękną dziewczyną, która przyjechała najpierw do mnie z Warszawy, gdy myśmy ją z żoną stąd przegonili, trzeba ją było przegonić, bo nie chciała się odkleić. To ta piękna kobieta pojechała do Wiesia. Gdy Wiesiowi zwróciłem uwagę, Wiesiu, uważaj, bo jest taka, taka sytuacja, to mnie się od Wiesia oberwało. No słusznie, no słusznie. Na miłość nie ma lekarstwa. I teraz jest ta sama sytuacja powtórzona. Osoby przyjechały do mnie na te spotkania, które przestałem organizować, bo zobaczyłem, co się dzieje. Zobaczyłem, kto na te spotkania wśród wspaniałych ludzi, cudownych ludzi, kto przychodzi. Że to jest niepewne, że za chwilę wszystko się rozsypie. To, co chcecie budować, chcecie robić relacje międzyludzkie oparte o uczciwość, zostają rozbite od środka, bo pojawiają się osoby niepewne, które nie wiadomo skąd i po co przyszły i jakie mają zamiary. I te same osoby jadą do Wiesia na drugą stronę i opowiadają na mój temat to, co mają ochotę powiedzieć, albo kto co im zleci do opowiadania. Jeśli Wiesiu ufa takim rzeczom, no a tak się niestety dzieje i nie odbiera ode mnie telefonu, żeby mu wytłumaczyć pewne rzeczy, albo żeby on zadzwonił i zapytał mnie o to, o siamto, no to takie rzeczy są rozgrywane. Więc ja celowo nie wchodzę w relację z Wiesiem, bo zdaję sobie sprawę, że układ między mną a Wiesiem jest układem rozgrywanym. To są proste rzeczy. Wiesiu przecież jako człowiek, któremu głowa już siwieje, powinien doskonale wiedzieć, że tak się rozgrywa proste rzeczy. No i tyle. Natomiast staram się nie wypowiadać na temat treści, które Wiesiu zamieszcza, bo to nie jest moja sprawa. Wiesiu nagrywa sobie jak chce, kiedy chce i co ma ochotę. Nie interesuje mnie miłość Wiesia do Prawa i Sprawiedliwości. To jest jego całkowicie prywatna sprawa. Nie mnie to krytykować albo potwierdzać, że i rozwodzić się wielką miłością na ten temat. Co mnie to interesuje? Nic. Zupełnie nic. Natomiast jeżeli Wiesiu zamieszcza coś nie tylko w filmie, jakiś tam do mnie wstawkę, to mnie też nie rusza. Ale jeżeli Wiesiu wchodzi i swoimi łapkami z klawiaturki wpisuje komentarz pod moim filmem, mówiąc mi, z kim ja powinienem się zadawać albo nie powinienem się zadawać, to ja biorę i pokazuję Wiesiowi, gdzie jest jego miejsce w szeregu. Tam, tam, u siebie. Nie tu. I tyle wszystkiego. I Wiesiu to powinien zrozumieć jako osoba starsza i dobrze wychowana, że nie wchodzi się tam, gdzie go po prostu nie proszą. Tak jak ja. Ja zrozumiałem po jednym zabiegu, że nie wchodzi się tam, gdzie go po prostu zwyczajnie nie proszą. To tytułem wyjaśnienia temu, o czym tutaj były wpisy na forum u pana doktora. Bardzo się cieszę, że osoby optymalne oglądają te moje wystąpienia, że w jakiś tam sposób kibicują, bo tak to wygląda, kibicowanie troszkę temu, co ja tutaj mówię. Ja teraz powiem Wam, że staram się nie angażować w pewne struktury, w pewne ruchy optymalne. Staram się delikatnie nawet wycofywać z tego, bo zdaję sobie sprawę, że moja forma reklamowania pewnych rzeczy związanych z ruchem optymalnym może być wbrew rozwojowi właśnie tych struktur optymalnych. Rozumiecie, o co chodzi? Ja delikatnie wolę cofnąć się w tej chwili, żeby za dużo nie epatować moimi treściami, żeby nie były zbytnio moje te dziwne treści, bo to one są troszkę dziwne, bo dziwnymi treściami są rozmowy z ojcem w Nowej Hucie, dziwnymi treściami są moje rozmowy na temat sztuki, bo to są moje wyobrażenia, z którymi nie wszyscy się zgadzają. Większość się nie zgadza, dla niektórych jest to w ogóle nie do przyjęcia. I nie chciałbym, żeby utożsamiano takiego dziwoląga, takiego dziwnego faceta jak ja, i jeszcze tym bardziej rozmawiając z Piotrem Tymochowiczem, żeby ktoś miał złe konotacje odnośnie żywienia optymalnego, bo to jest przewspaniała i przecudowna rzecz, to, że to się rozwija. Ja bardzo bym chciał powiedzieć wam, słuchajcie, jest tam rewelacyjna kawa, są tam kaczki, są tam kury wolno chodzące na wybiegu, można sobie to wszystko tam zamówić. Ale jak ja zacznę o tym mówić, że to tam jest, to znowu zacznie być to łączone ze świrem, z wariatem, który tutaj na tym kanale wam zaczyna. To już się robi zbyt poważne, żebym ja, ta osoba taka, no, troszeczkę artystycznie inna, tam po prostu był przyklejony do tego. Ja nie jestem twarzą do nowego rozdania ruchu optymalnych. Dlatego staram się być tak troszeczkę tak z boku, nie? Rozumiecie, o co chodzi? To już nie ten czas. Ten etap już jest inny. Wchodzi się w inną fazę. Natomiast trzymam mocno kciuki, żeby to wszystko naprawdę, tak jak Rafał zaplanował, żeby wszystko mu się to po prostu ziściło, spełniło. Bo no, robi to w sposób profesjonalny. A moje wystąpienia, no wiecie jakie są. No, są takie mało profesjonalne. No, ja nie jestem zawodowcem, mimo iż podpatruję, co tam Piotr Tymochowicz tutaj mi mówi nieraz tam za kadrem, nie tam od tyłu. Próbuję w jakiś tam sposób zaadoptować tą wiedzę, którą Piotr przekazuje mi. Nieraz mimochodem, bo ja się, wiecie, dosyć szybko uczę, wbrew pozorom, dosyć szybko mi taka wiedza przychodzi. Tak jakbym sobie przypominał coś z wcześniejszych moich, nie wiem, może wcieleń, może epok wcześniejszych. I tak jakby to było czymś naturalnym dla mnie i nie ma tutaj żadnych problemów Z wdrożeniem tych procedur, o których Piotr mi tam wspomniał. To chciałem Wam wytłumaczyć tutaj. No i oczywiście ja śledzę kanał tutaj, który moderowany jest przez pana Tomasza. Kibicuję temu wszystkiemu, że to się dzieje, ale ja głównie korzystam z tego kanału, z tej moderacji, nie ze współczesnych teraz, bo teraz to pan Tomasz niewiele mówi, niewiele pisze. Wchodzę tam w wyszukiwarkę i szukam haseł, które mnie interesują. I znajduję takie kwiatki w przeszłości, te 5, 6 lat temu, 4 lata temu. Teraz to pan Tomasz to milczy, to niewiele. Znalazłem takie kwiatki, jak pan doktor był prześladowany, jak obrywał. To, co tam się działo. Ale to nie jest, wiecie, kanał, żebym ja tutaj opowiadał, czego pan doktor doświadczył. Znajdę jeszcze taki fragment, kiedyś wam nawet przeczytałem ten fragment, ale ja go jeszcze raz znajdę i przeczytam go wam raz jeszcze, gdzie sam pan doktor własnymi słowami powiedział, co w życiu go spotkało, jakie draństwo go spotkało, jakie bydło rzuciło się na niego, jakie hieny, jaka hołota chciała go zniszczyć. I zniszczyła. I doprowadzili do tego, doprowadzili do zniszczenia. I o tym trzeba wiedzieć. O tym trzeba wiedzieć, że wszystko, co nowego i dobrego zaczyna się w tym kraju robić, dziać, jest niszczone. Jest niszczone w sposób świadomy, perfidny i wyrafinowany. Dlatego ja nie chcę przyczynić się do jakiejkolwiek próby zdeprecjonowania, choćby w najmniejszym stopniu, tej cudowności, co jeszcze raz zaczyna kiełkować. Jeszcze raz. Przyglądam się, kibicuję, jak mówię wam, trzymam kciuki, żeby poszło to cudownie. Bardzo się cieszę, że będę w Akademii Zdrowia, że dostałem zaproszenie do Akademii Zdrowia. We czwartek tam pojedziemy z żoną. Osoby, które tam są, chcą się spotkać ze mną. Bardzo dziękuję, bardzo się z tego powodu cieszymy. Mam nadzieję, że nie zawiodą się, jak zobaczą moją facjatę i jak zobaczą mnie w realu, bo ja jestem realnym facetem, ja nie jestem tylko tutaj, wiecie, zmapowaniem sztucznej inteligencji. O ile tam w ogóle jest u mnie jakakolwiek inteligencja, może tam jest tylko coś innego, co udaje inteligencję, a jest jakąś wściekłą, dziką intuicją zwierzęcia, które samo nie wie, po co żyje, nie? Może tak być, może tak być. Tak czy siak, kończę dzisiejsze nagranie. Nagadałem się, ile jest? 27 minut. Tam to też 27 minut było. No to wszystko przez Piotra, bo nie dał mi się wygadać. No i musiałem nadrobić dzisiaj. Raz jeszcze dziękuję Wam bardzo za oglądanie moich reklam, za to, że pozwalacie mi, że kasa z YouTube'a wpływa szerokimi strumieniami.
I jeżeli się zdenerwowaliście na to, tak zazdrość was jakaś tam gdzieś gryzie, to nie martwcie się. Ja też nieraz jestem zazdrosny. Cześć.